Jak poprawić system audio w najnowszym B M W X trzy G czterdzieści pięć z systemem Harman Kardon?
I takimi fajnymi kolorowymi światełkami.
To pierwsza realizacja B M W X trzy G czterdzieści pięć modelowo dwa tysiące dwudziesty szósty rok z systemem Harman Kardon. Robimy pierwszy raz takie auto i Kamil z Top Auto Warszawa opowie nam, po co to auto tu przyjechało i z jakim problemem zmagał się klient tego samochodu.
Cześć. Właściciel tego auta przyjechał do nas, ponieważ mimo tego, iż dopłacił niemałe pieniądze za fabryczny system Harman Kardon, okazało się, że gra on niewystarczająco dobrze, a do tego kompletnie nie ma w tym samochodzie basu.
Czyli największym problemem tego systemu był brak basu i przyjemność z odsłuchu tego audio.
Dokładnie tak jest. Jak już się okazało, kiedy rozebraliśmy auto, mimo tego, że mamy dodatkowy, wyjątkowy dla marki B M W subwoofer w bagażniku, dwucewkowy, to nie zmienia faktu, że tego basu jest mało, jest on miałki, płytki i musimy przede wszystkim naprawić to, bo tego klient najbardziej oczekuje.
Okej, to może teraz Kamil popowiadasz nam, co w tym systemie jest innego i nowego, aniżeli w innych systemach B M W i czym on się charakteryzuje, jaki to jest system, z czego się składa. Może zacznijmy od początku, tu gdzie jesteśmy.
Zwykle w systemie Harman Kardon, właściwie to zawsze jak do tej pory, w systemach Harman Kardon B M W mieliśmy odseparowane systemy dwudrożne z przodu plus subwoofer pod fotelem, ale zawsze one były połączone na jednej linii wzmacniacza, czyli pasywnie połączony był tweeter z głośnikiem średniotonowym, natomiast w tym egzemplarzu G czterdzieści pięć, co jest wyjątkowe dla B M W, mamy wszystkie głośniki podłączone aktywnie, także osobny kanał wzmacniacza zasila wysokotonowy głośnik, średniotonowy, woofer i mamy tak w całym pojeździe. Każdy głośnik jest zasilany osobnym kanałem wzmacniacza.
Czyli tych kanałów mam aktywnych łącznie i pokażemy to z tyłu, jak to wygląda w bagażniku.
piętnaście.
Płynnie przenieśliśmy się do bagażnika tego B M W X trzy G czterdzieści pięć. Kamil, opowiedz nam, jak ten system jest skonstruowany. Wspomniałeś o aktywnych kanałach, jak to jest zrealizowane.
Tak, mamy piętnaście aktywnych kanałów, jak już mówiłem, a to dzięki temu, że mamy dwa wzmacniacze. Jeden z nich to wzmacniacz Alpine'a, właśnie z nowym złączem. Oczywiście mamy do tego przewody plug and play, tak aby klient nie tracił gwarancji. Wszystko podłączamy w sposób odwracalny, idealnie. Tutaj nowy wzmacniacz w systemie Harman Kardon i tam mamy standardowe, że tak powiem, stare złącze B M W, a tutaj mamy właśnie to nowe od nowego wzmacniacza Alpine'a.
Złącza. Ok, czyli łącznie mamy piętnaście kanałów. Z tego, co udało nam się sprawdzić na naszej superliście, na której testujemy wszystkie podłączenia. Z tego fabrycznego ramowego mamy tylko i wyłącznie głośniki wysokotonowe i centralny, a z całej reszty wszystkie wysokoprądowe kanały.
Tak, to by się mniej więcej pokrywało z tym, co, co można wywnioskować patrząc na ten wzmacniacz.
To duże, duże, duże urządzenie.
Znacznie większy, z aktywnym chłodzeniem, zasila te wszystkie silne kanały.
Ok, no jak już wspomniałeś, to jest Alpine, czyli marka, która jest od wielu, wielu lat na rynku, a nie jest to typowy Harman, który był wcześniej, więc fajnie, że tutaj duże, duże zmiany nastąpiły w konstrukcji B M W, jeżeli chodzi o systemy audio. No i co? No i do tego oczywiście mamy wtyczki i tu co będziemy tutaj robić, jakie będziemy modyfikacje prowadzić, bo te wzmacniacze oczywiście muszą zostać, bo to nowoczesny samochód jest.
Tak jest. Na ten moment modyfikacje, które przeprowadzimy, to wymienimy subwoofery pod fotelami, zamontujemy dwucewkowe Helixy i pięć. Każdą z cewek zasilimy osobnym kanałem wzmacniacza Helixa. W ten sposób będziemy w stanie wpompować w nie aż dwieście czterdzieści watów w każdy z tych subwooferów, a do tego w tej wnęce wykonamy Customowy subwoofer, do którego włożymy głośnik, jeszcze nie wiemy jaki, dopiero teraz projektujemy skrzynię, co spowoduje, że będziemy mogli wykrzesać potężny, mięsisty bas, taki jakiego chcemy i jakiego oczekuje klient.
Przeszliśmy przez temat subwoofera. Mieliśmy dość istotną sprawę, bo mamy tu piętnaście kanałów i fabrycznie subwoofer w tylnym lewym boku.
Znajdował się tutaj subwoofer w fabrycznej skrzyni pod podłogą bagażnika po lewej stronie. Jako pierwszy raz w B M W znaleźliśmy zewnętrzny subwoofer w seriach X. Do tego jest to dwucewkowy subwoofer, ośmiocalowy w całkiem dużej obudowie, więc jeszcze zdecydujemy, czy zainstalujemy tam subwoofer, który zastąpi ten, który jest fabrycznie, czy też dołożymy kolejny, ale na pewno wykorzystamy siedemnaście kanałów wzmacniacza, który dołożymy do tych fabrycznych wzmacniaczy, żeby wykorzystać wszystkie kanały głośników, które mamy w pojeździe, plus dwucewkowe głośniki, które zamontujemy jako subwoofery pod fotelami.
Okej, ale dlaczego siedemnaście? Bo to nie jest takie oczywiste dla naszych widzów.
piętnaście kanałów mamy już teraz. Tak jak mówiłem, pod fotelami kierowcy i pasażera montujemy nowe subwoofery dwucewkowe, czyli jakby każdy z tych pojedynczych głośników zasilimy dwoma kanałami wzmacniacza po to, żeby móc więcej mocy w nie wpompować. A co więcej, domontujemy tutaj jeszcze wzmacniacz z procesorem D S P, aby pozostałe głośniki, które pozostają fabryczne, móc z nich wykrzesać znacznie więcej niż jest to teraz robione i aby dostosować je do potrzeb klienta.
Czyli zostawimy wszystkie głośniki, fabryczny subwoofer i dorzucimy nasz zewnętrzny, żeby ta dawka basu była właściwa, żeby to, to auto dawało naprawdę wielką radość z jazdy, jak sama nazwa wskazuje B M W, radość z jazdy.
Dokładnie tak. Tym bardziej, że to bardzo fajna wersja M pięćdziesiąt. Zatem zostawiamy wszystkie głośniki średniotonowe i wysokotonowe, dokładamy subwoofery pod fotelami w wersjach dwucewkowych, wpompujemy w nie maks mocy, jakie, jaką się da i dokładamy dodatkowy subwoofer poza tym już istniejącym z tyłu, aby wykrzesać głęboki, potężny bas.
Okej, brzmi jak świetny projekt, zobaczymy, co z tego będzie dalej. Wracajcie do pracy, do zobaczenia później. Cześć!
Dzięki, cześć. Cześć, jesteśmy coraz bliżej końca projektu poprawy audio w B M W X trzy generacja G czterdzieści pięć. Pokażę Wam teraz wyciszone już drzwi oraz co zrobiliśmy w bagażniku. Możecie zobaczyć wyciszone profesjonalnie drzwi, zarówno od środka, jak i od tej zewnętrznej części. Tutaj mamy trójwarstwowy materiał typu sandwich oraz głośniki fabryczne z systemu Harman Kardon. Tutaj mamy głośnik średniotonowy oraz głośnik wysokotonowy. Głośniki te pozostają fabryczne, bo skupiliśmy się na wymianie głośników odpowiedzialnych za niskie tony, czyli subwooferów. Tu natomiast możemy zobaczyć wyciszony już boczek drzwi. Widzimy piankę akustyczną typu memory. Pod spodem jest również oczywiście mata butylowo-aluminiowa, aby ten boczek nie wibrował, a pianka idealnie nam izoluje akustycznie. Idziemy teraz do bagażnika, pokażę Wam, jak wygląda efekt naszej pracy tam. Tutaj możecie zobaczyć od strony bagażnika. Mamy właśnie profesjonalnie wyciszony bagażnik różnymi materiałami, zarówno dwu-, trójwarstwowymi, jak i czterowarstwowymi. Do tego skrzynia subwoofera, którą specjalnie wzmocniliśmy, o której mówiłem wcześniej, z zainstalowanym naszym głośnikiem D L S A R C S osiem D dwa, czyli dwieście pięćdziesiąt watów R M S-u, który zainstalowaliśmy w tej fabrycznej wzmocnionej skrzyni. Do tego Wzmacniacz z procesorem D S P Helix V Eighteen, czyli osiemnastokanałowy wzmacniacz, dwadzieścia kanałów procesora. Wykorzystaliśmy wszystkie kanały tego wzmacniacza, ponieważ podłączyliśmy aktywnie również subwoofery pod przednimi fotelami, dzięki czemu możemy w nie wpompować ponad dwieście watów R M S-ów każdy z tych subwooferów, podobnie jak z tym subwooferem tutaj w bagażniku. Jeżeli okaże się, że to mało, dołożymy jeszcze dodatkową skrzynię dla tego klienta. Wszystko powoli składamy, będziemy to stroić i możecie czekać na to, jakie będą efekty. Zwróćcie uwagę na jakość instalacji. Zarówno przewody plusowe, jak i masowe są podwójnie izolowane, zainstalowane do fabrycznej instalacji w taki sposób, że wygląda to jak oryginalny montaż. Dodatkowy bezpiecznik zabezpieczający oczywiście przy jakimś możliwym zwarciu i zabezpieczający całą instalację. Drugi bezpiecznik oczywiście znajduje się we wzmacniaczu. Zwróćcie uwagę, że mimo tego, że przewód jest gruby, izolowany, jest dodatkowy peszel gruby, aby nie mogło dojść do żadnego przetarcia. Wygląda to, gdyby nie dodatkowy bezpiecznik, po prostu fabrycznie. Podobnie jest z przewodami masowymi, również w dodatkowym peszlu i tak naprawdę gdyby nie elementy wyciszenia, nie dałoby się poznać, że coś tutaj było modyfikowane w tym pojeździe.